Nasz keto torcik prezentuje się tak. Moment, zaraz wracam. Hejka! Witam się z Wami wszystkimi bardzo serdecznie. Jako że jutro mamy Dzień Kobiet, postanowiłam, że z tej okazji zrobimy sobie jakiś mały, nie wiem, torcik albo ciasto. No wiecie, plany są, ale zobaczymy, co nam z tego wyjdzie, no bo już wiecie, nie zawsze to tak wychodzi, jakby się chciało. No ale miejmy nadzieję, że wszystko będzie ok. Do naszego tortu potrzebna nam jest też na górę galaretka, więc ja proponuję zacząć nasz tort, czy tam nasze ciasto, od właśnie galaretki bez cukru. Ja już sobie tu przygotowałam galaretkę, taki jeden woreczek wystarcza nam na 500 ml wody. Ja dam 300 ml, bo w zupełności mi to wystarczy, no i do ciast powinno się właśnie dawać mniej tej wody. No to i lecimy. Galaretka bez cukru. No jak się robi galaretkę, to chyba wszyscy wiedzą. Krówka już nam daje tu czadu. <laughs> Jak się robi galaretkę, to chyba wszyscy wiedzą. No sposób jest bardzo prosty. Wrzątek nalać do garnka i wymieszać ten proszek. Gdzie mamy nożyczki? Tak. Mamy wrzątek. 300 ml wlewamy do garnka. Tak jest. I teraz do garnka z wodą musimy wmieszać właśnie ten proszek, tą naszą galaretkę. Tak, wymieszamy cały proszek. Galaretka już nam się tutaj rozpuściła w wodzie. Zobaczcie, pokażę Wam może. Nie ma żadnych grudek tu. Zobaczcie, galaretka się nam rozpuściła. Tak. Czekajcie, pościeram. No i tak, galaretka nam się już rozpuściła, więc krówka może iść na swoje miejsce. <laughs> Teraz musimy zmielić erytrol. Potrzebujemy około 5 łyżek erytrolu właśnie na całe ciasto. Łyżkę damy później do biszkoptu, a 4 łyżki właśnie damy do nadzienia. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Galaretki nie słodzę, bo uważam, że nie ma takiej potrzeby. Tak. No i co? Mielimy, nie? No bo i nie mielimy. Na puch. Erytrol musi być zmielony na puch.
Jej, się zakopciło. Jak już galaretka jest rozmieszana, erytrol zmielony, to teraz czas na biszkopt. Aby zrobić biszkopt ketogeniczny, na taką właśnie małą foremkę. W sumie ja nie mam foremki, ale tak pomyślałam, że jak damy do papiera do pieczenia, w papier do pieczenia zapakujemy i do dużej formy, to może tak, wiecie, wyjdzie. Do naszego biszkoptu potrzebne nam są takie składniki jak 3 jajka, 20 gramów mąki kokosowej, 30 gramów rozpuszczonego masła i łyżeczka proszku do pieczenia. Chyba wszystko wymieniłam. No to co? Musimy rozpuścić właśnie teraz masło. To robimy. Dobra, zabieramy się za nasz biszkopt. 30 gramów masła musimy rozpuścić i ostudzić. Dobra, masło nam się tu topi, a my musimy teraz oddzielić właśnie białka od żółtek. Chyba nam się tu masło pali. Tak. Momentos, muszę sobie ręce umyć. Jestem, wróciłam. Nasze białka wędrują do miksera, ubijamy, a w międzyczasie przygotujemy sobie 20 gramów mąki kokosowej. No to lecimy. O, patrzcie, białka już nam się ubiły. Patrzcie, białka się nam już ubiły. Teraz do tego białka musimy pojedynczo dodawać żółtka. I zmniejszyć obroty na jedynkę. Tak, jedno żółtko, tak. Oj, na małych obrotach. Jedno żółtko, tak, drugie żółtko i ostatnie żółtko. W międzyczasie rozgrzejemy sobie piekarnik na 170 stopni, opcja góra-dół. Ubiło nam się, teraz Wam pokażę. Zobaczcie. Dodamy sobie teraz łyżkę erytrolu, właśnie tego zmiksowanego. Tak, wymieszamy jeszcze wszystko na wolnych obrotach.
Wmieszamy ten erytrol jeszcze do naszego biszkoptu na wolnych obrotach. To robimy. Wbiłam białka na puch, dodałam żółtka pojedynczo, później wsypałam łyżkę erytrolu. Erytrol właśnie zmielony w młynku, bo nie chcę, żeby, wiecie, no nie wiem, może by się w biszkopcie rozpuściło, no ale wiecie, po co kusić los. I teraz do tego musimy dodać łyżkę proszku do pieczenia i 20 gramów mąki kokosowej. Przesiane to wszystko musi być. Więc co, przesiejemy sobie. Tak. I teraz delikatnie musimy to wymieszać z tą naszą pianą. Tak się zastanawiam, czy wszystko dałam. No nie dałam wszystkiego jeszcze. Tak. Teraz wlejemy to zimne masło. Zimne, no. Rozpuszczone masło, ochłodzone. Musimy też tu wlać delikatnie. Tak. I wszystko wymieszać. I wszystko delikatnie wymieszać. O. Zobaczcie, przygotowałam sobie tu foremkę. Niestety nie mam takiej małej foremki. To jest chyba, nie wiem, 20? Zaraz, moment, moment. To jest foremka 18. Niestety nie mam foremki 18, więc zrobiłam sobie tą foremkę sama. To jest taki ten ring, ten okrąg taki na torty. A dookoła poukładałam właśnie te foremki na ciasteczka silikonowe, co mam. Poukładałam dookoła. Tak, i mam nadzieję, że ten biszkopt tutaj się ładnie nam upiecze. O ile w ogóle się upiecze, nie? No teraz wszystko musimy tu przełożyć. Wiecie, na mące pszennej to też całkiem inaczej te biszkopty wyglądają. Tak, tak się prezentuje nasz nieupieczony biszkopt i zaraz go przełożymy do pieca. 170 stopni, opcja góra-dół. Mam nadzieję, że jakieś, nie wiem, maksymalnie 20 minut. No i co? Zobaczymy, czy nam wyszło, nie? Powiem Wam, wygląda ok, no. Zobaczymy. Patrzcie, tarau! 20 minut w piecu. No. Powiem Wam, że wyszło całkiem ok, jestem zadowolona. No, nawet bardzo. O, jest ok, super. Także ta moja foremka trochę taka... Teraz ten mój ten biszkopt będzie taki krzywy, nie? Tego nie przewidziałam. Ale nie szkodzi. Trudno, będzie jajowate ciasteczko. <laughs> No, to teraz zrobimy sobie krem. Na krem potrzebujemy bitą śmietanę i mascarpone. I oczywiście 4 łyżki zmielonego erytrolu. Erytrolu.
Na krem potrzebujemy śmietanę kremówkę 30 i mascarpone. Opcjonalnie, jak ktoś lubi słodkie, 4 łyżki erytrolu. Ja bym w ogóle nie dawała tego cukru, no ale wiecie, to dla całej rodzinki jutro. Każdy dostanie po ciasteczku. Dzieci lubią słodycze, prawda? No, to lecimy, ubijamy śmietanę 30. Jak już się nam trochę ubije, to będziemy właśnie dawać po łyżce erytrolu. <laughs> Polak potrafi! Ale dobrze wymyśliłam z tą foremką, co nie? Muszę sobie taką właśnie kupić. Dobra, ubijamy dalej tą bitą śmietanę. Teraz wsypujemy nasz słodzik. I po łyżce teraz będziemy dodawać mascarpone. Dobra, patrzcie, jak nasz biszkopcik wyszedł. Elegancki. No. Super po prostu. O. Elegancko. Patrzcie, jak wyszedł biszkopt. Elegancko. Teraz zrobimy tak. Tak, nasz biszkopt wystudził się na balkonie. Teraz musimy dać właśnie nasz krem na biszkopt. Nie wiem, czy wy to widzicie. Mniam. Ale ciacho będzie. Mniam, mniam, mniam. Tak w ogóle to ostatnio wywaliło mnie z ketozy. Ale to na własne życzenie, bo już schudłam 5 kg od stycznia. No i waga się zatrzymała. I ta waga tak stała, stała, wiecie, 2 tygodnie. I stwierdziłam, że trzeba się do... <laughs> Chciałam powiedzieć niecenzuralne słowo. <laughs> I stwierdziłam, że po prostu trzeba się naładować węglami. No, tak zrobiłam. A dzisiaj już właśnie trzeci dzień na diecie ketogenicznej. Nasza galaretka już jest na tym etapie, co powinna być, czyli już tak tężeje. Zobaczcie, już jest taka gęsta. To teraz musimy na nasz tort, na nasz torcik, na nasze ciasteczko ułożyć pokrojone w placki, pokrojone truskawki. Moje są jeszcze z tamtego sezonu zamrożone. I takie zamrożone truskawki trzeba poukładać na naszym torciku. Tak, w koło, o.
Jak takie zamrożone truskawki poukładacie na torcik, to one właśnie cały czas będą mieć taki fajny kolor. Jakbyście je rozmrozili i później dali na tort, to no nie bardzo. Teraz naszą galaretką zalewamy te truskawki. Naszą tężejącą galaretką. Dobra, i tak przygotowany torcik wkładamy do lodówki i widzimy się jutro. Jeszcze udekorujemy jakoś może bitą śmietaną, nie wiem. Zobaczymy. No normalnie elegancko. Dobra, widzimy się jutro. Nasz torcik wygląda tak. Teraz musimy odkroić go od blachy. I jedziemy dalej.
Torcik
Wygląda tak. Teraz go fajnie obłożymy bitą śmietaną i widzimy się później. Idziemy go obłożyć szybko bitą śmietaną. Pycha. No, udało się. Nasz keto torcik prezentuje się tak.
Co, krejemy? Zobaczymy, czy nam wyszło. <laughs> No to jedziemy z tym. Tylko jak to pokroić? A, chyba tak. Oj, nie przyniosłam sobie tu. Moment, zaraz wracam. Normalnie powinien być pojemnik z wodą, no ale niestety nie przyniosłam sobie. Robimy tak. Nasz torcik. Mniam. Patrzcie, jak wygląda torcik. Mniam. Trochę chyba za mało dałam żelatyny, co? Ale smakuje elegancko. Dobre. Truskawkami. Mniam. No to co? Róbcie torcik i do następnego razu. Pa! Jakie dobre.